I nas to prowadzi pokrótce do sprawy pana Michalkiewicza, która też ugodziła moje oko. Otóż on tam został obrabowany przez państwo polskie ze wszystkich pieniędzy, bo zapadł prawomocny wyrok zaoczny. Nie obchodzi mnie, co Michalkiewicz zrobił i nie obchodzi mnie, że to Michalkiewicz. Ale figura taka prawna, że w Polsce zapadają prawomocnie wyroki zaoczne, jest dla mnie oburzająca maksymalnie. Czy to będzie Biedroń, czy Michalkiewicz, czy ktokolwiek inny. Prawomocny wyrok zaoczny? W konstytucji amerykańskiej sobie poczytałem tak po prostu, żeby się przewietrzyć trochę i tam jest wyraźnie napisane, że jeżeli idę pod sąd, to muszę mieć prawo do obrony. Muszę mieć prawo do konfrontacji z moim oskarżycielem. Ktoś mówi, że ja coś zrobiłem, no ja muszę go zobaczyć i mieć prawo do konfrontacji, przedstawienia moich dowodów, moich świadków. W sytuacji, kiedy w Rzeczypospolitej zapadają prawomocne wyroki zaocznie, to te wszystkie piękne rzymskie przepisy i, i z innych demokratycznych krajów wyjęte można do, do rowu wyrzucić. Prawomocny wyrok zaoczny, bo ktoś trzy razy nie odebrał wezwania. W przypadku Michalkiewicza tam wysyłali mu pod adres, pod którym nie mieszkał od jedenastu lat, ale ja to w ogóle kwestionuję. Państwo polskie powinno skutecznie doręczyć wezwanie. I facet, jeżeli się nie stawił na rozprawie, może być ukarany grzywną i doprowadzony siłą, ale jeżeli go nie ma na rozprawie, to nie możemy procedować, bo on ma prawo do wyroku niezaocznego, kapturowego. I nie tajne rozprawy, tylko jawne. Jeszcze jest wpisane w amerykańskiej konstytucji, że muszą być jawne rozprawy, żeby reszta narodu widziała, co się wyrabia w sądzie. No to sprawa Michalkiewicza mnie w tym kontekście oburzyła. W ogóle mnie nie obchodzi, co on tam zrobił, czy zrobił, czy nie zrobił, czy porwał komuś dziecko, czy napyskował na kogoś. Obojętne. Prawomocny wyrok zaoczny? Co to Rosja sowiecka jest? No jest.
To się, to się zmieniło. Teraz musisz dostać wezwanie do ręki. Trzeba ci dostarczyć wezwanie, żeby było prawomocne, więc w tym jest poprawa. A dla poprawy nastroju posłuchamy kolejnej piosenki.
Właśnie ona taka będzie trochę niepoprawiająca, gdyż he only loves me for my pickup truck. Do takiego wniosku doszła Julia, akurat takie imię ma śpiewaczka, i mówi, on ciągle leży pod tym moim trakiem, no niby chodzimy, ale on leży pod tym trakiem i yy, oblizuje z twarzy olej, który kapie spod silnika i w ogóle mną się nie interesuje, tylko tym moim pick-upem się interesuje. To może on tu jest dla pick-upa, a nie dla mnie.
Studio Dziki Zachód.
Po, po zeszłotygodniowej wzmiance o pięć G dostałem taki wycinek, że rząd Belgii zakazał rozwoju sieci pięć G. Nasze państwo nie może pozwolić na stosowanie technologii, w której standardy promieniowania nie są respektowane i która może zagrażać zdrowiu naszych obywateli. Mieszkańcy Belgii to nie są króliki laboratoryjne. Czyli można w Unii Europejskiej zakazać pięć G pod warunkiem, że ta informacja jest prawdziwa.
Spróbujemy to sprawdzić, bo to po raz zakazał. pięć G. Dobrze, a powiedz mi, idziemy w tak. prawą stronę teraz twoich notatek, albo możemy, może oglądałeś, ponieważ oglądasz polską telewizję, może oglądałeś Eurowizję Junior, która...
Nie, w ogóle to fuj, <laughs> nie, no, nie mój gatunek muzyczny.
Ale wiesz, no nie twój, nie twój, a, ale to, ale e, Belgii zakazał pięć G.
Czytałem tylko o tym.
Poczekaj, dopiszę pięć G, żeby się tu wyszukiwało w tym pięć, pięć G, pięć...
A w ogóle a propos wyszukiwało, co ci przyszło do głowy, panie filozofie, pytam w imieniu wszystkich, których może to zaskoczyło, żeby wpisywać iluminatów od tyłu.
No wiesz, takie różne zabawy filozoficzne lubimy.
Ale jak to można w ogóle wpaść na taki pomysł? To świadczy o tym, że masz w mózgu coś, czego nawet nie wiem, czy zazdroszczę.
Rząd Belgii zakazał rozwoju sieci pięć G. Minister do spraw środowiska, no to jest prawda, proszę bardzo. Salon dwadzieścia cztery, to nie wiem, czy to jest ten, ale kto to napisał.
No.
Rzeczywiście tak jest.
Nie, ja mam z innego źródła, to czyli mamy dwa źródła niezależne, oba polskie, trzeba by sprawdzić jeszcze w zagranicznych, czyli do polskiej władzy nie trzeba koniecznie zawsze mówić obywatelom, że ale w Unii Europejskiej wszyscy, okazuje się, że nie wszyscy. Czyli można...
Nasze państwo nie może pozwolić na stosowanie technologii, w której standardy promieniowania nie są respektowane i która może zagrażać zdrowiu naszych obywateli. Mieszkańcy Belgii to nie są króliki laboratoryjne, w oryginale inaczej, których zdrowie można przehandlować za zyski. Zdrowie naszych obywateli jest poważną sprawą i zanim zezwolimy na sieć pięć G w naszym kraju, musimy być pewni, że nie jest ona szkodliwa dla zdrowia Belgów. To jest prawda, a do co powiedziałeś, natomiast do tej Euro, Eurowizja Junior, to, że się odbyła, to, że transmitują to telewizję, to, że ta młoda dziewczyna, która dwunastoletnia wyglądała na dużo starszą, że zaśpiewała piosenkę, żeby, żebyśmy dbali o nasz klimat i o naszą ziemię, to jest, to jest jedno, czyli do tej całej atmosfery klimatycznej się wpisała.
Tak. Eee.
To, że wygrała, to jest drugie, a trzecie to, że Wszyscy gratulowali, wszyscy byli dumni z tego, że Polka, mówię o politykach z najwyższej półki w Polsce, tak to się wszystko wydarzyło i tak chcą się w promieniach i w cieple tego wielkiego polskiego sukcesu ogrzewać. I to mnie zdenerwowało. I to mnie zdenerwowało.
A, no, a mnie zdenerwowało jeszcze coś. Otóż premier Morawiecki ni stąd, ni zowąd, to ze dwa miesiące temu wspomniałem o tym, powiedział, że jednym z priorytetów nowej władzy po wygranych wyborach przez PiS będą sprawy klimatu. Czyli bardzo groźne dla obywatela, yy, zaciskanie pętli i pasa w różnych miejscach. Skoro energia słoneczna, zapytam premiera teraz za pośrednictwem Radia Wnet, jest taka eko i priorytetem rządu jest eko, to czemu jest obłożona podatkiem V A T ośmioprocentowym na dachu, a dwudziestotrzyprocentowym poza powierzchnią dachową? Czym się w ogóle różni panel, który postawiłem, nie chciałem na dachu, bo mam tam starodawne dachówki, postawiłem se w ogródku. I jak w ogródku to dwadzieścia trzy procent, a jak na dachu to osiem procent. Co to w ogóle? No i proszę pana, i teraz chwalili piosenkę klimatyczną w owczym pędzie jakimś. Ja kwestionuję zasadność takich konkursów, do których się bierze dzieci. Co innego program Wojciecha Manna w telewizji, gdzie takie przemądrzałe dzieci odpytujemy na różne tematy, bo to jest program o dzieciach i nie robimy z nich dorosłych. Czym innym natomiast są, i tu je kwestionuję, wszelkie konkursy i programy, w których dziecko zastępuje dorosłego, czyli właśnie Eurowizja, Festiwal Piosenki i teraz Festiwal Piosenki taki sam, tylko dla dzieci. Konkurs piękności i konkurs piękności dla małych dzieci. W Ameryce są nagminne te konkursy piękności dla małych dzieci i to jest, nie wiem, dla pedofilów do oglądania chyba. I robione są te dziewczynki właśnie, to też wspomniałeś, na starsze niż są. Nie wiem, czemu nie mogą być robione na młodsze niż są na przykład. No, że taka malutka sześcioletnia zaśpiewała, tylko tę dziewczynkę postarzono, jak mi mówisz, żeby wyglądała na dorosłą. To ogólnie ten koncept używania dzieci w takich celach mi nie odpowiada. Cały ten koncept.
I, i stają się wzorem dla innych dzieci dwunastoletnich, jedenastoletnich. Też chcą tak samo wyglądać. Tak dorosło jak ona, a do tego wszystkiego mówić o tak ważnych problemach. To do tego oczywiście mają prawo małe dziewczynki, żeby mówić o ważnych problemach. Tego prawa im nie zabieramy, ale nie przebrane za dorosłe, prawda?
No tak, prawda, tu się zgadzam z tobą całkowicie i nie wiem, czy w zeszłym tygodniu wyciągałem wycinek na tę szwedzką dziewczynkę, która w sprawach klimatycznych pojechała do Ameryki, wykłady głosiła, ona jakaś też taka jedenastoletnia ze Szwecji, działaczka klimatyczna. I doszło do tego, że rugała dorosłych na mównicy z O N Z-u, że my tu nie mamy czasu, a wy tutaj siedzita, pierdzita w stołki, nic nie robi. Wyzywała ich okropnie, a do Szwecji wróciła z Ameryki na czyimś jachcie, bo nie chciała samolotem lecąc wypluwać dwutlenku węgla. Z dysz samolotu nie chciała wypluwać.
No to czyli, czyli jest bardzo, bardzo konsekwentna w tym, co robi.
Tak, a najmniej konsekwentny z, z kandydatów demokratycznych jest, tak, widzę zegarek, <laughs> nie denerwuj się, Bernie Sanders, czyli komunista. dziesięć lat temu, gdyby komunista startował w wyborach amerykańskich, on jest zdeklarowanym komunistą, to Partia Demokratyczna by go nie chciała, nikt by go nie chciał słuchać i tak dalej. On w tej chwili jest no, no, uczestnikiem normalnego procesu i ubiega się o urząd prezydencki. I on jest właśnie zagorzałym wrogiem, ale tylko z mównicy C O dwa i mówi, że samoloty trzeba zlikwidować i w ogóle, a jednocześnie jest kandydatem, który najwięcej wylatał. Bez przerwy lata samolotami. Więc nam każe chodzić piechotą albo jachtem przez ocean, natomiast sam lata na te wszystkie swoje spotkania wyborcze jetami i robi...
O, ale na, na koniec musimy powiedzieć, że z klimatem rzeczywiście na świecie coś się dzieje. Dzieje się. Nie pada deszcz.
Nic się nie dzieje, normalna zmiana to jest, no, tak tysiąc lat temu takie były zmiany i tak dalej. No klimat jest sinusoidą i raz jest cieplej, zimniej. Mieliśmy lodowce w Polsce, mieliśmy dzięki morenie czołowej. Mam skarpę na Pomorzu na moim gospodarstwie i na dole jest lepsza ziemia, a na górze skarpy są piachy, które jeszcze z nadmorza morena czołowa przyjechała przed lodowcem.
Ale już, ale już dinozaura już nie spotkasz, bo już go nie ma.
W związku z tym to...
Biedaczek zginął.
Ale nie, w ogóle niepotrzebne nam są dinozaury. Wyginięcie dinozaurów dzięki Bogu spowodowało trochę więcej miejsca dla nas. Wyobrażasz sobie rozwój naszej cywilizacji, gdyby takie jaszczury wielkie biegały po ziemi? By nas zeżarły wszystkie, więc bardzo dobrze, że wyginęły.
Byśmy musieli wyższe domy budować niż wieża Trumpa w Nowym Jorku i wtedy bylibyśmy bezpieczni. Żaden dinozaur by nam nie doskoczył do pięt nawet.
Zanim byś zbudował te domy, to musisz z maczugą. Już, już nam było ciężko z mamutami, które były trochę przesadnie wielkie, wielkie jak na człowieka. Wymusiły organizację społeczną wprawdzie do polowań grupowych, jak u wilków, ale z dinozaurów nie chcemy absolutnie, żeby ożywały.
Jest...
Jurassic Park se, niech każdy obejrzy, jak uważa, że dinozaur jest śliczne zwierzątko.
Musimy kończyć, bo jest już dziki z mocnym ramieniem w studio. Jest godzina dziewiętnasta. Wojciech Cejrowski za tydzień się usłyszy. Już będziesz na tych piaskach meksykańskich?
A właśnie jeszcze nie wiem, na kiedy bilet kupię, ale Krzysztof Skowroński się ciekawi, kiedy będę.
Na latają, na latającym, na latającym dywanie, na piaskach, czy będziesz pił piwo, a może będziesz spożywał jakieś zakazane w ogóle owoce, które w Meksyku są.
Z przyjemnością i państwu opowiem i będę chlapał w mikrofon. Jak coś jest zakazanego, to chętnie zjem.
No z...
Będę żar z tych, o, z tych różowych muszelek będę wyjadał, bo w każdej knajpie w Meksyku można zupę z żółwia sobie, tfu, ze ślimaka sobie zamówić, a jak do Polski przyjedziesz z dziurawą muszlą, którą wziąłeś z restauracji po zjedzeniu legalnej zupy, to cię aresztują na Okęciu za posiadanie muszli. O, to z tego zjem, zjem do mikrofonu.
O, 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 do usłyszenia.
Bye!
Studio Dziki Zachód.